Cześć. W dzisiejszym materiale prezentujemy Wam wydanie fizyczne debiutanckiego albumu dwadzieścia dwa Dawida Broszczakowskiego, które ukazało się pod naszym patronatem medialnym dwudziestego czwartego maja dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku. Szaty graficzne digipacku są proste, aczkolwiek dające do myślenia, iż instrumenty klawiszowe mogą być najbliższe sercu multiinstrumentalisty z Bielska-Białej. Miłym dodatkiem jest książeczka, a właściwie mini-album z monochromatycznymi fotografiami artysty. Jego kolorystyka dobrze kontrastuje z pozostałymi elementami wydania. A jak Wam spodobało się niedawne wydawnictwo Dawida Broszczakowskiego? Zapraszamy do podzielenia się swoimi przemyśleniami w komentarzach. W opisie znajduje się link do recenzji, a także naszych portali społecznościowych, do których odwiedzenia zachęcamy.